Liga Red Box Gra po raz czwarty z Trójmiasta. Jesteśmy na boisku. Znowu powiem, widzicie, gdzie jesteśmy. Za naszymi plecami właśnie gra trzecia liga Łomża Team. Gościnnie dzisiaj, jak to mówię, na szybko zmontowana ekipa, ale nie tak źle, bo tam sporo rezerwowych, czterech naliczyliśmy. Gra sobie pierwszy swój mecz z ZKM-em dwójką, ZKM 2 kontra Łomża Team, a my sobie rozprawiamy też o trzeciej lidze, no i o tym niesamowitym początku Partnexu. Ale słuchajcie, ten Partnex, o którym już rozmawialiśmy ostatnio, no robi rzeczy niesłychane, bo zagrał z zespołem Pro Motor. No i ten Promotor to wcale nie taki jakiś słaby zespół i tam były niewiarygodne okoliczności. Ja tylko powiem, że Partnex ma 9 punktów dzięki temu, a Gery opowie resztę.
No tutaj rzeczywiście ta wspaniała odmiana Partnexa trwa. W ostatnim meczu wydawało się, że w końcu stracą punkty w tym wiosennym sezonie. Po bardzo emocjonującym meczu, zaciętej końcówce i praktycznie no wszystko, co najważniejsze, działo się w ostatnich 3 minutach. Partnex przegrywał jedną bramką, w 3 ostatnich minutach zdobył 2 gole i odniósł kolejne trzecie już zwycięstwo, także cały czas na czele i tutaj no nie zwalniają tempa. Zobaczymy, jak długo ta ich passa będzie trwała.
I tutaj trzeba pochwalić braci Borkowskich, tak, bo duet brat z bratem no nie zawsze się dogadują, ale ci akurat na boisku idealnie się dogadują. Doszedł Dariusz, jak już mówiliśmy, z silnego HG Technology. Jak powiedział, ze względu na kontuzję kolana, a ta kontuzja nie przeszkadza mu kierować grą tej drużyny, ale jak sam powiedział już wcześniej, już skromnie, że to nie tylko on, po prostu ta drużyna się zgrała i tyle o Partnexie. Teraz kolejna jeszcze, bo mamy tak jeszcze jedną dosyć ciekawą sytuację. Wróbelki po pierwszym meczu wygranym z Cafe Ferber, a w drugim nie obniżyły lotów, a można powiedzieć, jak napisałeś, nie obniżyły lotów, ja mogę powiedzieć wysoki lot wróbelków. Zobaczymy, kto im podetnie skrzydełka, póki co nikomu się to jeszcze nie udało.
No tutaj rzeczywiście debiutanci w naszych ligach również kontynuują tą wspaniałą passę. 3 kolejne zwycięstwa. Na razie bardzo, bardzo pewnie wygrywają te swoje mecze. Zobaczymy, jak to będzie z drużynami no już z tej ścisłej czołówki, bo na razie wygląda na to, że tak się tabela poukładała, że swoje mecze rozgrywali z drużynami, które tych punktów na koncie mają trochę mniej.
Trochę mniej. No i strzelca mamy.
No tutaj tak, że liderem strzelców na tą chwilę w trzeciej lidze jest Bartosz Dawidowski z zespołu Kone, który błysnął skutecznością w meczu z Galerią 63, zdobył w tym meczu 6 bramek, a w sumie w tym sezonie uzbierał tych bramek już 8, także no tutaj jest liderem w tej chwili wśród trzecioligowych strzelców.
Póki co tylko Wyskiel, ale to z innej ligi, bo w jednym meczu 7 bramek strzelił, ale 6 to też jest wynik, trzeba przyznać. Germa na razie na koncie 4, ale chyba w dwóch meczach, więc no, Dobrze, to przy innej okazji. Tak, kochani, przechodzimy do ligi drugiej. Tutaj strzeli bramkę pan ZKN, 2 strzeli bramkę, wielkie gratulacje. Zobaczymy, jak odpowie Łomża Team. Póki jest sytuacja oscyluje wokół remisu. I właśnie tak podobnie było z meczem Zoo Styrta. Prowadziła nawet Styrta 2-0. Zoo doszło na 2-2. Koniec końców wygrali i to nie jest ich pierwsze zwycięstwo w tej lidze.
ZOO rzeczywiście troszkę później przystąpiło do rozgrywek niż większość zespołów, no ale w minionym tygodniu już dwa mecze rozegrane, obydwa zakończone zwycięstwem, także po dwóch kolejkach, po dwóch meczach rozegranych 6 punktów na koncie. No tutaj, tak jak wspominasz, w meczu ze Styrtą, Styrta, początek należał zdecydowanie do Styrty, lepiej ten zespół zaczął, ale no tutaj się okazało, że czy brak koncentracji, czy zabrakło sił,
Się jak na hali bywało.
ostatecznie skończyło się tutaj zwycięstwem właśnie zespołu ZOO 4-2. No i tutaj ten zespół dobija się do czołówki tutaj praktycznie, no już jest w tej czołówce z 6 punktami.
No tak, po dwóch meczach. No i mamy jeszcze zespół niezłomnych, znaczy zespół, który przegrywa tylko z Dancing Troll. Jest to Ujeściskowia, no i tak jak w zeszłej lidze, rok temu, przepraszam, no w trzeciej lidze w sezonie, jesienią, no ale rok temu można powiedzieć, bo 2012 to był. W 2013 roku to samo kontynuują, przegrali z Dancing Trollem, pozostałe mecze wygrywają, choć z Decathlonem chyba było im niełatwo.
No Decathlon to jest też drużyna, która w piłkę grać potrafi, tutaj bardzo wysoko zawiesiła poprzeczkę Ujeściskowi. No tutaj skończyło się zwycięstwem niewysokim, no po walce Ujeściskowia wygrała 6-4. No to tutaj też można dodać, że kolejne dwa trafienia zaliczył
Wyskiel?
Wyskiel, tak, Wyskiel już w tej chwili z 10 golami na koncie przewodzi, no jest liderem strzelców na poziomie drugiej ligi.
Kochani, była druga liga, a teraz przeskakujemy do pierwszej ligi, tam Inelcom. I to nie jest pomyłka, Inelcom utrzymał się w Ekstralidze, ale rotacje w składzie, to znaczy według nich słabszy zespół, albo jakie tam bądź przyczyny, jest to dozwolone, grają w lidze pierwszej. No i póki co był to pomysł trafiony, bo punkty gromadzą.
No tutaj rzeczywiście u nas jest tak, że my nikogo nie będziemy, jeżeli drużyna nie czuje się na siłach grać na jakimś wyższym stopniu, no to oczywiście
Bo poziom Ekstraligi rzeczywiście jest bardzo mocny.
jesteśmy elastyczni i jeżeli drużyna sobie zażyczyła grać w pierwszej lidze, to tak właśnie zrobiliśmy i w tej pierwszej lidze zainaugurowali rozgrywki. W pierwszym meczu z Thompsonem, który po trzech meczach wcześniejszych nie miał żadnego punktu na koncie. No tutaj bardzo emocjonujący mecz, wyrównany, całe spotkanie, no tutaj sytuacja się zmieniała jak w kalejdoskopie. No, atak za atak, bramka za bramkę, no i skończyło się sprawiedliwym podziałem punktów. Mecz zakończył się wynikiem 5-5. No i tutaj Myślę, że wynik, który nie krzywdzi żadnej drużyny. Thompson przełamał złą passę, w końcu pierwszy punkcik w sezonie wiosennym. Inelkom zaczął też od jednego oczka, także myślę, że obydwa zespoły bardzo zadowolone. Przynajmniej powinny być.
Przynajmniej powinny być, właśnie. Ja tutaj w trakcie tego, jak powiedziałeś, to o tym bramka za bramkę, to taki atak i ja bym chciał, bo bardzo mi się podoba ta poznańska liga, którą też śledzę, tam mają bardzo dużą wyobraźnię zespoły w nazewnictwie. Także my tutaj mamy już prawie 60 ekip i zapraszamy kolejne ekipy z wyobraźnią najlepiej. Właśnie bardzo fajnie, na przykład jakiś nocny atak spawacza, coś takiego, taka była kapela taka, no ale, dobra, lecimy do Ekstraligi, bo Liga Mistrzów też leci, my też musimy lecieć, bo kolejne mecze i tak dalej.
Jeszcze tylko wspomnę, że na zapleczu Ekstraligi, no tutaj wśród strzelców na razie na pierwszym miejscu Mateusz Dampc i Grzegorz Sokołowski.
Dobra, tak.
Mateusz Dampc z zespołu Kac Siedlce, Grzegorz Sokołowski z Wygrajmecz.pl. No obaj ci zawodnicy mają po 7 bramek na koncie.
A ja jestem ciekaw, który z Dampców, ten z Ekstraligi czy ten z pierwszej ligi strzeli więcej bramek, ale to na koniec sezonu zobaczymy. Wszyscy panowie tutaj wiedzą, że nasza Ekstraliga ma mega turbo poziom, ja się bardzo z tego cieszę. Mam nadzieję, że kiedyś się spotkają zespoły z Ekstraligi z Gdańska, z Nowego Jorku, z Poznania. Ale musimy już kończyć, bo operator kiwa, że mruga coś tam, za dużo gadam. Dobra, Ekstraliga, no kochani, dużo się dzieje u nas. Ekstraliga, Autokompleks Trąbki Wielkie, kolejna wygrana, czwarte zwycięstwo, 12 punktów, ale jeszcze chcieliśmy powiedzieć o innym meczu ekstraligowym. Poza Trąbkami.
No tak, tutaj w końcu zobaczyliśmy na boisku otwartym zespół Aztec Kohorty, który zdobył mistrzostwo w sezonie zimowym.
No właśnie. Mistrzowie hali.
Mistrzowie hali, tak, podbudowani tutaj widać tym sezonem zimowym. No rozpoczęli
Z przytupem.
z przytupem dokładnie, no tutaj oczywiście duet, ich niezawodny duet, czyli Dominik Depta i Grzegorz Musik zagrali to, na co ich stać.
Musi depta. I po piątalu, tak?
Po piątalu równo sprawiedliwie no roznieśli tutaj Port Północny 15-4, chociaż zaznaczyć trzeba, że Port osłabiony w tym meczu zagrał bez trzech podstawowych zawodników, także gdyby ten skład był no pełny, optymalny, to na pewno Port no, nawiązałby może troszkę bardziej walkę niż w tym ostatnim meczu.
Optymalny jakiś, tak. Ale 15-4 w Ekstralidze to już jest wynik.
No jest wynik. No tutaj Aztec Horta no, potwierdziła swoje niemałe umiejętności.
Jest, no.
No tutaj poza tym wspomnianym duetem też trzeba powiedzieć, że cała drużyna zagrała bardzo dobry mecz, bo to nie jest tak, że tylko ta dwójka zawodników wygrywa, chociaż tam duży wkład mają w każde zwycięstwo, ale no wszyscy pozostali koledzy dorównali im poziomem i no wszystko wyglądało bardzo dobrze w ich wykonaniu.
Tak. A kto jest liderem strzelców w Ekstralidze w tej chwili?
No w Ekstralidze jest liderem strzelców jest zawodnik aktualnego lidera, czyli GKS-u Auto Trąbki Autokompleks Trąbki Wielkie, Paweł Piotrowski, kapitan tego zespołu z 11 bramkami już no, przewodzi w klasyfikacji strzelców, także też trzeba powiedzieć, że zespół ten prezentuje się bardzo solidnie i myślę, że to trzecie miejsce zdobyte w poprzednim sezonie spokojnie jest w ich zasięgu, a kto wie, czy nie powalczą o wyższą lokatę.
GKS, No to już sam jestem ciekaw, bo tutaj znowu pudło jest, tylko zawsze są trzy miejsca na pudle, a drużyn troszkę więcej, bo i WSAiB, i Budros, i Autokompleks, i Asseco Horta. O, i jeszcze parę innych zespołów, będzie się naprawdę działo. Świetnie. Słuchajcie, o, wiatr zawiał, to znaczy, że musimy kończyć na ten tydzień. A żegnamy Was bardzo ciepło, z lekką taką bryzą morską z Gdańska. Tutaj Liga Red Box Trójmiasto Was żegna i kochani oglądacze też żegnamy Was ten tydzień. Pa, pa.
Na razie, cześć.